Chce pan jakiś specjalny sygnał? Spytała panna Kromajer. Ja? A po co? Odrzekłem kpiąco. Przecież nie pracuję w hali biurowej. No dobrze, no to wstawię panu jakiś zwykły. Po tym rozbrzmiał dźwięk, jakby jakiś pijany klaun grał na ksylofonie. Ciągle i ciągle od nowa. Co to jest? Zapytałem przerażony. To pana telefon, powiedziała panna Kromajer i dodała. Mój wodzu! I to brzmi tak? Tylko kiedy dzwoni. Niech pań to wyłączy! Nie chcę, żeby ludzie brali mnie za idiotę! Dlatego też pana pytałam, przypomniała panna Kromajer. Ten się panu bardziej podoba? Teraz słychać było więcej klaunów z najróżniejszymi instrumentami. To straszne! Jęknąłem. A nie jest panu wszystko jedno, co ludzie myślą sobie o panu? Moja droga panno Kromajer, zacząłem. Ja osobiście uważam krótkie, skórzane spodenki za najbardziej męskie spodnie, jakie tylko istnieją. I gdy pewnego dnia znowu będę naczelnym dowódcą Wehrmachtu, to wyposażę całą jedną dywizję w te spodenki i w wełniane podkolanówki! W tym miejscu panna Kromajer wydała jakiś dziwny odgłos i od razu zaczęła sobie czyścić nos. Już dobrze, kontynuowałem. Nie pochodzi pani z południa Niemiec, nie może pani tego zrozumieć. Ale kiedy już wystawię tę dywizję, kiedy będzie defilować, wtedy wszyscy zobaczą, że to całe dowcipkowanie o bawarskich spodenkach jest bezpodstawne. Ale i tu dochodzimy do sedna sprawy. W mojej